Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, myślę, że wszyscy mają okazję oglądać mecze, więc ciekawe byłoby to, co się dzieje poza meczami, na przykład coś z takiej kuchni, czyli nasza rola i to, z czym się spotykamy, kiedy od razu po komentarzu spotkania musimy zbiec do y, tego pomieszczenia, gdzie udzielane są wywiady z tymi wielkimi gwiazdami światowej piłki. I tam jest naprawdę niesamowita walka o to, żeby w ogóle wyrwać jakiś wywiad. Teoretycznie już przed meczem zgłaszamy nazwiska piłkarzy, trenerów, które byśmy chcieli dostać po. Natomiast nie zawsze się to pokrywa z tym, co, co dostajemy. Ale o ile jest to bardzo trudne, bo te gwiazdy niechętnie rozmawiają albo mają poszczególne telewizje, które zawsze wychodzą, na przykład Ibrahimowicz zawsze wychodził do telewizji włoskiej, zawsze wychodził do telewizji yy, szwedzkiej, natomiast yy, do innych yy, niekoniecznie. I takie przykłady możemy mnożyć. Trenerzy są generalnie takimi osobami, które w miarę chętnie zgadzają się na wywiady. Natomiast jest jeden klub, który zwrócił moją szczególną uwagę, bo tam się spotkałem z czymś, czego nie przeżyłem nigdy. Myślę o Atletico Madryt. Pamiętam taki mecz, który miałem przyjemność komentować z Leszkiem Orłowskim, Atletico Juventus. I po tym meczu, co prawda nie był taki mecz bardzo oblegany przez inne telewizje, więc zawsze jest też e, łatwiej dobić się do jakichś zawodników. Natomiast tam de facto wszyscy piłkarze Atletico byli dostępni. Można było mieć każdego zawodnika do wywiadu, więc to było coś niesamowitego i absolutnie niespotykanego w Lidze Mistrzów. I pamiętam, że y, zaczepiłem wówczas tego oficera prasowego w Madrycie i powiedziałem mu, słuchaj, to jest niesamowite, ja z czymś takim się nie spotkałem. A on to stwierdził, słuchaj, w Madrycie mamy dwa kluby. W tym, pod tym względem jest znakomicie, a w tym drugim katastrofalnie. No cóż, widać, że ta mentalność w Atletico jest inna i piłkarze są dostępni, no a w Realu jest tym znacznie gorzej. A jeśli chodzi o, o taki mecz, który mi szczególnie zapadł w pamięci, to myślę, że to był mecz Paris Saint-Germain-Barcelona w fazie grupowej parę lat temu, wygrany przez P S G trzy do dwóch. P S G mimo że grało bez Ibrahimowicza, natomiast ten mecz mi zapadł w pamięci, bo był po prostu znakomity, jeśli chodzi o, o widowisko, jakość gry i po jednej, i po drugiej stronie. Mecz bardzo wyrównany, ale no, dla takich meczów myślę, że, że warto żyć i takie mecze warto oglądać.